W codzienniku artystycznym słynna praca Doroty Nieznalskiej pod tytułem Pasja z 2001 roku, pokazana najpierw bez echa w białostockim Arsenale, a następnie już z echem w Gdańskiej Wyspie.
Zrealizowałam instalację Pasja.
To tam narodził się skandal, który wokół tej pracy trwa do dziś. Ilość dziwacznych zdarzeń, których źródłem była Pasja, jest niezwykła, włączając w to sądowe wystąpienie ówczesnego rektora gdańskiej ASP Jerzego Krechowicza, w którym to rektor oświadczył, że praca Nieznalskiej nie przedstawia żadnej wartości artystycznej, jest grafomańska i powstała po to, by prowokować. Pasja Nieznalskiej stała się najważniejszym głosem w polskiej debacie na temat wolności sztuki i tak zwanego obrażania uczuć religijnych. Kilka lat sprawą zajmowały się polskie sądy, najpierw skazując, potem uniewinniając Nieznalską. Wypowiedzi polityków Ligi Polskich Rodzin, dziennikarzy, księży czy setek youtuberów pozostaną na zawsze kroniką polskiej myśli społecznej i katalogiem rodzimych niezwykłości. A wy co sądzicie? Czego po latach dowodzi ta praca?